Cześć, dzień dobry, witam Cię serdecznie. E, dzisiaj z lasu. E, wyjątkowo <laughs> trudne warunki mam do nagrywania, ale stwierdziłam, że jak nie zacznę tego robić, to po prostu tego nie zrobię. Więc cały czas idę do przodu i działam. To jest nasz piąty odcinek e, wtorku, kreatywnego wtorku, e, w którym mówię co nieco na temat e, swojego podejścia do życia, e, zainspirowania Ciebie właśnie, młody człowieku. E, tak, podkreślamy młody człowieku, e, do tego, abyś zaczął działać kreatywnie i e, działać na rzecz rozwoju. Mam ogromną przyjemność Ci się teraz przedstawić. Ja jestem Magda, jestem aktorką i wokalistką, jestem autorką płyty Poetic Synthetic. Przez sześć lat byłam asystentką na uczelni. Um, no i jestem pomysłodawczynią Alternative and Creative Institute. I um, co wtorek staram Ci się pokazać tutaj na tym kanale na YouTube z jakąś inną treścią, ponieważ cały czas prowadzę warsztaty nad morzem, dlatego <laughs> do końca sierpnia będę nagrywała w bardzo ekstremalnych warunkach, ale to nic, czasami tak po prostu trzeba. Dzisiaj co nieco powiem na temat podejścia tego, co robimy i co mówimy, jaki to ma ogromny związek z sobą. Wszystko, co mamy w głowie, rośnie. E, rośnie jeszcze bardziej. Jeżeli mówimy o, że mamy jakieś problemy, to tych problemów będzie jeszcze więcej. Jeżeli mówimy o tym, że jesteśmy kreatywni, nasza kreatywność wzrasta. Jeżeli mówimy o tym, że nie mamy pieniędzy, będziemy mieć jeszcze większe długi, ale kiedy zaczynamy mówić o tym, że mamy te pieniądze, nasz dobrobyt wzrasta. Zastanów się nad tym, co mówisz, kiedy mówisz, komu mówisz, a przede wszystkim co mówisz, jakie treści przekazujesz, co myślisz o samym sobie. Nie możesz myśleć o sobie strasznych rzeczy i jednocześnie ich nie popełniać. Pozdrawiam Cię serdecznie i daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Buziaki.